Eliza Michalik, program Nie ma żartów. Dobry wieczór Państwu. Cieszę się, że są Państwo z nami. Zamiast oglądać jakieś bezmyślnych kopaczy piłki, to będzie mądry program. Jan Guz, przewodniczący Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych, Jan Fijor, Rada Towarzystwa Ekonomistów Polskich.
Pozdrawiam.
Dobry wieczór panom. Trudno w to uwierzyć niektórym w tym kraju, ale poza euro też jest życie. Też się rozmawia o gospodarce, o finansach, o pieniądzach. No i dzisiaj rozmawiano...
Ale euro też jest związane z pieniądzem i z gospodarką.
To prawda. Dzisiaj na Komisji Trójstronnej y, rozmawiano o zasiłkach i świadczeniach rodzinnych, pomocy społecznej. Związkowcy mówili, że są zaniepokojeni, że w Polsce ludzie żyją poniżej minimum socjalnego. No i rozwiązaniem na to, receptą ma być podwyższenie zasiłków socjalnych. Czy podwyższanie zasiłków socjalnych to jest rzeczywiście recepta na to, żeby ludziom się lepiej żyło?
To jest podwyższenie progów dochodowych do świadczeń i zasiłków rodzinnych. Cały świat, cała Europa szczególnie stosuje y, zasiłki rodzinne. Zasiłki rodzinne mają pomóc demografii. Zasiłki rodzinne mają wyeliminować biedę i ubóstwo.
Czyli zasiłki spowodują, że więcej ludzi będzie się rodzić?
Y, oczywiście, bo cały...
Chce pan, żeby się więcej ludzi rodziło w rodzinach z zasiłkami?
Ale proszę panią, cały rząd polski mówił, pani też, pamiętam w rozmowie ze mną, że nie będzie kto miał pracować na emeryturę. Trzeba w związku z tym pomóc młodym rodzinom, szczególnie które zarabiają płacę minimalną.
A to może niech pracę najpierw znajdą, a później się rozmnażają.
Ale oczywiście, proszę panią, pracę mają, tylko niskopłatną. W związku z tym trzeba pomóc i, i, i wszyscy stosują, przepraszam, Niemcy stosują, Anglicy.
Ale jak, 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 jaka jest przyczyna tego, że ludzie zarabiają mało? Jaka jest przyczyna?
Dla, proszę pana.
Że mają, że, że, że pracodawca im nie chce zapłacić? Czy, dla, czy jest jakaś inna przyczyna? A w ogóle jaki procent ludzi za, zarabia płacę minimalną w Polsce?
No i o, właśnie o jakim problemie pan mówi? trzy procent?
Ile procent ludzi w Polsce?
No trzy procent.
trzy procent. I pan, i, i pan, i robicie z tego, z tych trzech procent robicie problem.
No i dobrze.
Przecież wiadomo, że każdy człowiek w pewnym momencie swojego życia zarabia płacę, płacę minimum.
Proszę pana, a gdzie pan widział ten problem? To pan wszedł z pytaniem, robicie problem. Proszę pana, a jak pan uważa, że człowiek, żeby ta egzystencja była jego spełniona, powinien zarabiać?
Ale ja nie wiem, ja, no ja, ja, pana, ja chcę, żeby ludzie zarabiali jak najwięcej.
Czy pan uważa, że... No to dobrze.
I nawet się dziwię, że pan jest za, za płacą minimalną w wysokości tysiąc sześćset trzydzieści siedem złotych i tam pięćdziesiąt pięć groszy, bo nie pamiętam, ale coś słyszałem kiedyś, że pan to mówił.
No proszę pana, widzi pan, nie nauczył się pan przed programem, a trzeba było wiedzieć, że O P Z Z proponuje tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć złotych.
O, no to pomyliłem się o czterdzieści jeden złotych, niecałe.
No widzi.
No ale dobrze, a dlaczego, a dlaczego nie pięć tysięcy?
A to proszę pana, dla biednych to jest bardzo dużo.
Przecież byliby, jeszcze by więcej wydawali ludzie, jeszcze...
Proszę pana, będzie to za dwadzieścia lat. Jak inflacja i nieudolność naszych rządzących ekonomistów spowoduje to, że inflacja jest większa.
Ale...
Proszę pana, jako ekonomista pan powinien wiedzieć, że dzisiaj mamy wysokie koszty pracy, ale niskie koszty uzyskania. W związku z tym y, Wszyscy narzekają, że podatki są za duże, oczywiście też uważam. Natomiast oczywiście ten człowiek żyje nie z tej płacy, o której mówiliśmy przed chwilą, tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć, tylko żyje z, z netto, co bierze do kieszeni, bo z tym idzie do sklepu po zakupy.
No dobrze, ale to, to, to nie, nie o to chodzi.
I to jest tysiąc sto jedenaście złotych.
A dlaczego, dlaczego ludzie zarabiają, dlaczego ludzie zarabiają mało?
To dajmy odpowiedzieć.
Dlaczego dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi zarabia więcej niż płaca minimalna, a te trzy procent tylko płacę minimalną?
A to, no to pan odpowie jako ekonomista.
No niech pan powie.
Ale proszę pana,
Dlatego, że nie są w stanie, nie, ich wartość tego, co oni wytwarzają, jest mniejsza niż płaca minimalna, albo naj, najwyżej na wysokości płacy minimalnej.
nie. Proszę pana, nie jest prawdą.
W związku z tym, no, no proszę pana, jest taka zasada w kapitalizmie, że każdemu według zasług płacą. W związku z tym człowiek dostaje tyle pieniędzy, ile jest warta jego praca.
A to jest...
Je, jeżeli, jeżeli by człowiek dostawał więcej pieniędzy niż jest warta jego praca, to ktoś by musiał dopłacać.
To dlaczego powstają bieguny bogactwa i biedy?
A, ale niech pan mi... Dlatego, że ludzie...
Jeden zatrzymuje sobie dużo, a drugiemu da...
Że ne, proszę, nie zatrzymuje, ale proszę pana, a ile pan zarabia?
Jak to nie zatrzymuje? Proszę pana, ale proszę pana, ale to, to mój pracodawca decyduje.
No, ale, ale ja, ja nie chcę... Przepraszam, nie, dobrze, dobrze, nieważne, ja, do, ja, ma pan rację.
Przecież ja pana nie pytam.
Ile zarabia neurochirurg?
Ale proszę pana, też się nie będę wchodził do niego do kieszeni.
sto tysięcy... Ale ja panu powiem, no bo pan mówi, bo, że bieguny bogactwa. No neurochirurg będzie biegunem bogactwa.
Nie, nie będzie.
Neurochirurg zarabia dwieście tysięcy złotych miesięcznie. Dlaczego tyle zarabia? Dlatego, a, proszę pana, a, dla, a, a na czym polega zarabianie pieniędzy?
Odezwał się na telewizji.
Wie pan, na czym polega zarabianie pieniędzy? Skąd się biorą pieniądze, które, które, które my zarabiamy?
Proszę pana, yy, skąd się bierze pieniądz w ekonomii, to ja wiem, proszę pana.
Skąd się biorą? Nie, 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 nie skąd się bierze pieniądze. Skąd się, bior, skąd się biorą, biorą pieniądze na nasze płace?
Natomiast, natomiast, proszę pana, dlaczego my mamy tak niskie płace, a za granicą mają takie...
A nie, ale to jest, to jest jasne, dlaczego mamy.
Jeśli będzie pan za mało płacił za pracę, to ludzie się spakują i wyjadą.
Bo mamy, bo jesteśmy biednym krajem.
I to już dwa i pół miliona zrobiło.
Niech wyjadą, niech wyjadą. Ludzie mają zarabiać tyle, ile wynosi wartość ich pracy.
Nie.
Jeżeli, zosta- jeżeli ta wartość wynosi mniej niż tutaj im płacą, to pojadą do innych krajów. Ale czy pan wie, dlaczego więcej zarabiają Niemcy?
A pan wie, że praca jest towarem? Czy pan wie, że czym więcej towaru w ekonomii, tym on, cena jego spada?
Oczywiście, że wiem. Nie towaru. Wie pan co, wie pan co dys...
No przepraszam, jak praca jest, pan się zgodził, że praca jest towarem.
Ale proszę pana, niech pan, już, no to ja panu coś powiem, czego pan nie wie. Że e, to, że w Anglii, czy w Niemczech, czy w Holandii zarabia, piekarz zarabia na przykład cztery tysiące euro, a w Polsce zarabia dwa tysiące euro, wynika stąd, że w miejsce pracy piekarza w Holandii, w Danii, czy gdzieś tam w innym kraju, bogatym, włożono, nie, ma pan rację, wydajniejszy jest, włożono więcej kapitału, włożono więcej kapitału.
Piecze więcej bułek. Piecze więcej bułek, więcej kosztuje. Nie, proszę pana, nie.
Ilo, no to
Ludzie zarabiają więcej, więcej mogą zapłacić za ten towar.
dlatego zarabiają więcej, że więcej,
Jak się kształtuje kalkulacja cen, to pan powinien też wiedzieć i z czego to wynika. I że ludzie tam zarabiają więcej, to są koszty utrzymania też większe.
proszę pana, nie, to nie ma nic do rzeczy, bo może pan zarabiać mniej, a koszty utrzymania mogą być wysokie.
Proszę pana, no jak to nie?
To nie ma nic do rzeczy. Ludzie zarabiają więcej lat. Koszty utrzymania, wie pan co, jaka jest relacja?
Ale to jest ciekawe pytanie, dlaczego ludzie zarabiają więcej? Wielu Polaków chciałoby to wiedzieć, bo my tu zarabiamy mało w Polsce.
Ludzie zarabiają, ten, ten sam człowiek, ten sam Polak, który pracuje kopierowy w Polsce, I jedzie do, do, do N R D, czy tam R F N teraz, prawda? I kop, i kopie, i kopie też,
O, cofnął się pan historycznie.
Do Niemiec.
i kopie też robi. Tak samo.
Albo piłkę kopie.
Nie, niech pan posłucha. Tak samo kopie. Mówicie, że Polacy lepiej pracują na zachodzie. Nie, tak samo pracują. A tutaj zarobi mniej niż tam. Wie pan dlaczego? Dlatego, że tam to miejsce pracy kopacza rowów jest bardziej uzbrojone i wy, tam wyłożono więcej kapi-, włożono więcej kapitału w to miejsce pracy i dlatego ono jest więcej warte i więcej jest większa wydajność.
No i ciepło, i ciepło. Nie wyciśnie pan siłą mięśni więcej, jak praca będzie źle zorganizowana.
To dlaczego pan chce, y, nas zmusić,
Nie będzie usprzętowiona. Nie będzie. Ja was nie chcę do niczego zmusić.
i, y, chce nas pan zmusić do płacy minimalnej?
Ja chcę powiedzieć. Proszę pana, niech pan to słucha. Ja chcę tylko powiedzieć, że koszty utrzymania tu i teraz nad Wisłą w Polsce są tak wysokie, że i inflacja jest duża, że pracownik, żeby mógł utrzymać na biologicznym poziomie swoją rodzinę, musi zarobić
Tylko pan stawia,
Ale, ale to co mnie, to niech zarabia, to niech zarabia.
przynajmniej te netto do kieszeni tysiąc dwieście złotych. Ale proszę pana, i zarabia.
To niech weźmie sobie drugą pracę.
W związku z tym, w związku, proszę pana, gdyby nie było takiego bezrobocia, pięć milionów czeka
Czy pan wie, że w Polsce tylko cztery procent ludzi drugą pracę bierze?
a w innych
za tym.
Jakie bezrobocie?
krajach?
Niech pan znajdzie człowieka do pracy.
No nie, ale proszę pana, znajdę pani.
Nie ma. Jest, jest tylko bez etatów.
Ale znajdę pana.
Nie, nie znajdzie pan fachowca do pracy. Ja...
Ale proszę pana, pan by chciał od razu profesora i zapłacić mu minimalną płacę.
Nie, nie, proszę pana.
Albo pan by chciał od razu fachowca z dość...
Ja chciałem, żeby mi ktoś zrobił półki w domu i cztery lata czekałem, żeby mi stolarz zrobił półki.
To pan się przez tyle lat nie nauczył półek robić sam.
I dopiero kolega z Ameryki półki.
Proszę bardzo, półek, tak.
No nie, nie nauczyłem się, bo ja robię co innego, bo szkoda mi czasu na półki, wie pan, robię coś, co ma
Szkoda. No co pan zrobi?
A
No proszę pana.
większą wartość.
to mogę potwierdzić. Znajomy robił dach, ekipa remontowa w, w ten sam dzień, kiedy miałam, on już zresztą był nadgorliwy i sobie jakoś tam ściągnął ten dach i praktycznie nie miał dachu.
Aha.
Ekipa remontowa powiedziała, że ma lepsze zlecenie i nie przyjdzie. Więc pomyślałam sobie, że
Rynek.
Ale
nie jest tak
Rynek,
nie,
źle, tak.
rynek,
nie, nie ma rynku, proszę pana, nie ma rynku.
No właśnie, czy zadziałał tu rynek w tej sytuacji?
rynek.
Nie, nie ma rynku, dlatego że koszty pracy są tak wysokie w tej chwili, że wielu ludzi, nie, nie, wielu pracodawców by zatrudnił. Ja panu dam konkretny przykład. Przyznaję się tutaj do przestępstwa. U mnie, do mnie przychodzi raz w tygodniu kobieta, która mi sprząta mieszkanie.
Proszę nie nagrywać.
I ja jej płacę tam określoną kwotę, dość wysoką.
Ile lat ma?
I ona ma siedmiu czy sześciu w tygodniu takich, takich klientów jak ja i zarabia mniej więcej dwa i pół tysiąca złotych miesięcznie. Ale tylko dlatego, że żaden z nas nie płaci dla, za nią zusu, ani nie płaci za nią yy, tej wkładki zupy, zupy regeneracyjnej czy
Tak. Gdybyśmy zatrudniali legalnie, nie stać by nas było.
Szara strefa.
degeneracyjnej, szara strefa.
Tak.
I efekt jest taki, że ona ma pracę dzięki temu, że nie płacimy tego haraczu. I teraz niech pan sobie wyobrazi, gdybyśmy zapłacili ten haracz, to ja bym sobie musiał sam sprzątać mieszkanie, bo by nie, by, bo
Ale yy,
I ona by nie zarobiła.
nie, nie byłoby miejsca, ona by nie zarobiła.
słuchajcie, szanowni państwo,
No właśnie. I, i
To jest przykład.
pan proponuje, żebyśmy się cofnęli
co pan na... Dajmy odpowiedzieć.
Nie proponuję.
do, a, no, proponuję, żebyśmy się cofnęli do kapitalizmu dziewiętnasto-osiemnastowiecznego, kiedy nie było zabezpieczeń socjalnych. Kiedy, ale niech pan
Proszę pana.
Dajmy, tak, dajmy skończyć.
pozwoli, no niech pan, pan, niech pan nie będzie nerwowy, przecież pan jest wykształcony, yy, kulturalny.
Dobrze, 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 przepraszam. Do, okej, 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 okej.
Proszę bardzo.
W związku z tym, w związku z tym ja uważam, że nie możemy się cofać tak daleko.
Ale może być nerwowy.
No, czy, czy pan powie, że cała Europa dzisiaj cywilizacyjna, cały świat cywilizowany robi źle, że ustala płacę minimalną, która jest ponad stu krajach?
Źle.
Czy, Proszę pana, czy robi źle, że zabezpiecza minimum socjalne, że zabezpiecza świadczenia i zasiłki dla dzieci, żeby nie umierały z głodu, żeby nie bidowały.
Ja twierdzę, że źle. Też źle. Niech pan zobaczy, co się dzieje w tej chwili na Zachodzie.
W związku z tym ja uważam, że cywilizowany świat, ja uważam, może pan się z tym nie zgodzić, cywilizowany świat robi to po to, żeby nie było ubóstwa i nędzy, żeby nie było wyzysku, żeby pracownik miał minimum do egzystencji biologicznej, to jest potrzebne, żeby y, nie było niewolnictwa i takiej dyktatury, jak jest na świecie.
Tylko proszę mi pozwolić zadać, e, proszę mi pozwolić zadać tylko jedno pytanie.
Proszę pana, nie ta, to nie tą drogą. Nie.
Ja rozumiem, e, słuchając pana, że cele mogą być nawet szczytne. Cel jest szczytny, jasne, wszyscy byśmy chcieli, żeby nie było biednych pracujących, żeby ludzie nie umierali z głodu.
Tak.
Ale czy jakieś dane naukowe, takie czysto gospodarcze, bo są takie dane przedstawiane przez bardzo wielu ekonomistów, które mówią, że płaca minimalna przyczynia się do wzrostu bezrobocia, bo pracodawca no po prostu nie zatrudni człowieka, bo go na to nie stać.
Dbałość o człowieka. Tak.
Ale...
Czy, czy to pana nie przekonuje?
Nie, proszę państwa, tu jest opracowanie Ministerstwa Pracy, Instytutu Spraw Socjalnych.
I co w nim jest? Niech pan nie czyta, błagam.
Proszę panią, i jest, że nie ma zależności między płacą a y, poziomem bezrobocia. Oczywiście płaca nie ma,
Jak to nie ma zależności między płacą a poziomem bezrobocia?
No przecież ja panu pokazałem przed, przed chwilą.
nie, wzrostem płacy minimalnej, a wzrostem bezrobocia. Mogę
Oczywiście, że jest.
To o tym po
pokazać, ale to pokażę panu.
Oczywiście, że jest.
przerwie zaczniemy od pana
Oczywiście, że jest.
Pokażę
Fijora.
Natomiast odpowiedzmy na
panu. Natomiast płaca minimalna
Już musimy
to pytanie.
ma, ma dwie kategorie.
zmierzać do przerwy.
Socjalną i ekonomiczną. I to ważne.
Proszę pana, so, so, a ja powiedziałem, że jedna to jest socjalistyczna.
Ale to już po przerwie. Po przerwie zaczynamy od pana Fijora i porozmawiamy.
Okej. Ja bym chciał, żebyśmy odpowiedzieli na to pytanie, które pani Eliza zadała.
Za chwilę wracamy. I jesteśmy już z państwem. Dyskusja za chwilę będzie ożywiona. Pan Jan Guz, przewodniczący O P Z Z i pan Jan Fijor, Rada Towarzystwa Ekonomistów Polskich. Witam ponownie. Dobrze, zaczynamy od pana Fijora.
Chciałbym odpowiedzieć na pani pytanie.
Związek między płacą minimalną a bezrobociem wyższym, niższym istnieje czy nie?
Nawet, nawet tego, ja tego związku nawet w tej chwili nie chcę rozpatrywać, ponieważ pewnym, pod pewnym względem jestem nawet za y, y, tym, tą płacą minimalną, bo ta płaca minimalna doprowadzi do, do poszerzenia się strefy szarej, a to jest korzystne dla gospodarki. No ale nie będziemy tutaj szerzyć y, anarchii y, w związku z tym.
Ale wtedy ludzie płacą mniej podatków.
O to chodzi właśnie. I mniej, marno, mniej marnotrawstwa jest. Ale ja chcę odpowiedzieć na człowiek.
I nie ma na emerytury.
Ja chcę, ja chcę tutaj dać, dać, dać pewną radę y, tym, którzy są... Ja, ja rozumiem pana niepokój. Że pan by chciał i wszyscy by chcieli. Ja też bym chciał, żeby ludzie zarabiali po dziesięć tysięcy złotych albo dziesięć tysięcy euro miesięcznie.
Jak to zrobić?
Co tu zrobić? Więc najpierw zastanówmy się, dlaczego ludzie zarabiają za mało. Kto zarabia za mało? Jak pan by prze, prześledził te trzy procent ludzi, ja nie znam danych polskich, ale znam dane amerykańskie. W Ameryce y, ludzi z płacą minimalną jest osiem procent, dużo więcej niż w Polsce. Więc, więc weźmy, weźmy tę grupę, tę niewielką grupę ludzi, którzy zarabiają płacę minimalną. Tam też jest płaca minimalna.
E, o, okazuje się, że tak. Połowę stanowią, stanowi młodzież, która idzie do McDonalda na wakacje pracować, która gdzieś tam przy wyciągach narciarskich pracuje w zimie i tak dalej.
Czyli normalne w tym wieku.
Czy to jest normalne?
Mhm.
Drugą połowę stanowią ludzie, którzy, y, y, znaczy z tej drugiej połowy, połowę stanowią ludzie, którzy zaczynają pracę. No to siłą rzeczy wielu z nich zaczyna pracę od pracy, płacy minimalnej, ponieważ nic nie ma, nie, nie znają doświadczenia, nie mają.
Czyli chce pan powiedzieć, że nikt od razu nie był milionerem, każdy za młodu pracuje za małe pieniądze i pan przewodniczący też na pewno.
Oczywiście, każdy, każdy kiedyś był, ja też zarabiałem, każdy zarabia. Natomiast, natomiast naj, naj, największą część, znaczy to, tą pozostałą część, i to jest taka część, która się trzyma tej płacy minimalnej, stanowią ludzie, którzy tak, do szkół nie pokończyli, pracować im się nie chce, jeżeli już pracują, są niezdyscyplinowani, a nadużywają alkoholu, nadużywają narkotyków, e, no lekceważą sobie pracę.
Czyli mają co chcieli, to pan chce powiedzieć.
Oczy, oczywiście, w związku z tym, że człowiek zarabia mało, to znaczy, że człowiek i jego praca jest warta mało.
Ale nie dopuszcza pan istnienia wyjątków, że no są na przykład, że są ludzie wykorzystywani, tacy pracujący biedni, których grupa się powiększa.
Jak pani, jak pani wykorzysta człowieka? Proszę pani, w dzisiejszych czasach to tak jak się mówi, że, że bogate kraje wy, wyzyskują kraje afrykańskie. Z czego pani wyzyska ten kraj afrykański?
Ale proszę pana, jeśli pozwolicie mi.
Jak pani wyko- ale ja odpowiem tylko. Jak pani wykorzysta człowieka? Jeżeli ja, jeżeli ja y, chcę zarabiać pieniądze, prawda? I jestem, nie wiem, umiem, umiem na przykład, nie wiem, szklanki y, y, szlifować. To ja, i pani mi zapłaci dziesięć złotych za godzinę, to ja dobrze wiem, ile można zarobić w szlifowaniu szklanek, bo się tym interesuję. To rzadko kiedy ktoś ma dwadzieścia osiem, czy trzydzieści pięć, czy czterdzieści pięć lat i nagle i, i nie wie nic na, na temat.
Czy chce pan powiedzieć, że nie muszę się na to zgadzać, że jak uważam, że jestem wykorzystywana, to mogę zmienić pracę albo założyć własną firmę, tak?
I oczywiście, że się nie muszę. I jeszcze pój- pójdę do kogoś innego, kto
Proszę,
I dajmy, dajmy
mi więcej zapłaci.
proszę państwa, pierwsze, że uwarunkowanie rynku pracy i brak tworzenia miejsc pracy i to, że u nas są y, miasta jednozakładowe, gdzie nie ma możliwości znaleźć tej konkurencyjnej pracy, y, nie ma możliwości.
odpowiedzieć. A migracja zarobkowa?
Dwa miliony wyjechało do Anglii, proszę pana, w ciągu paru miesięcy.
Proszę pana, no pan pozwoli. I ostatnio byłem w zakładzie, gdzie siedemdziesiąt pięć procent osób ma minimalne wynagrodzenie. Byłem w zakładzie nie tak dawno, gdzie szef firmy zarabia sto dwadzieścia tysięcy, a załoga w osiemdziesięciu procentach zarabia płacę minimalną.
Ale prywatnym czy państwowym?
Prywatnym. To są, to są właśnie, ten jeden był, gdzie tak dużo zarabia, to są te rozbieżności, to są te kominy płacowe.
To dlaczego ci, to dlaczego ci ludzie nie założą, nie założą zakładu, będą zarabiać sto dwadzieścia tysięcy?
Proszę pana, te ludzie, te ludzie nie założą zakładu, bo wie pan, że nie mają kapitału, żeby założyć.
A skąd on miał kapitał, ten co ma sto dwadzieścia tysięcy?
Proszę pana, ja nie będę panu teraz wykładał, jak była w Polsce prywatyzacja, jak było pewne zawłaszczenie i kiedy co się stało i kto ma jakie możliwości startowe.
No, ale proszę pana, a, proszę pana, ktoś,
Czyli ukradł.
Natomiast nie, natomiast w pewnych sytuacjach no nie ma dzisiaj możliwości ten młody Prekariusz wychodzący ze szkoły z dyplomem, przygotowany tak, a nie inaczej do tego, żeby założył już swój zakład i miał
Ale ja jeszcze zapytam, o, dopytam o
Ale
milion.
jedną rzecz.
przede wszystkim, proszę pana, przede wszystkim ludzie...
Nie ma możliwości wzięcia kredytów, nie ma możliwości. Natomiast spokojnie, przy pracy prostej to tych ludzi konkurencja jest bardzo duża. Przy pracy niezłożonej, gdzie nie potrzeba maszyn, urządzeń, czegoś. Natomiast właśnie są te zakłady i właśnie teraz ta szklanka, gdzie się produkuje, tam ludzie zarabiają najmniej, bo są wysokie koszty. Oczywiście zakłady popadły w różnego rodzaju trudności gospodarcze i ja boleję nad tymi ludźmi i chcę tym ludziom, tam gdzie jest zatrudnionych dzisiaj kilkadziesiąt tysięcy, ja im nie chcę dać, ja chcę stworzyć możliwości zarobkowania, bo pan wie, z czego się bierze.
I pan chce w ten sposób, chce, chce pani dać. A ile pan daje? Jak pan to chce stworzyć? Może pan tylko stworzyć w ten sposób, żeby podnieść ich kwalifikacje, podnieść ich wydajność. Co pan w tym
Proszę pana, to
Może...
kierunku zrobił?
dlaczego tyle milionów po, z wyższym wykształceniem, z wysokimi kwalifikacjami, jak na polskie warunki, nie ma, nie ma dzisiaj pracy?
No właśnie, zatrzymajmy się przy tym pytaniu. Przepraszam.
Kto panu takie rzeczy opowiadał?
No jak to? No to pan
Nie, nie ma,
Nie,
spojrzy do danych.
jeżeli ludzie, którzy traktowali wykształcenie jako
zatrzymajmy się, panowie.
Niech pan.
hobby, to oni nie mają pracy. Bo jak ktoś, jak mamy muzykologów, powiedzmy trzy razy tyle, co, co dyrygentów, no to, no to przepraszam bardzo, no.
No mamy, ja słyszę, że mamy dużo zawodów humanistycznych, mamy wielu polonistów, wielu psychologów. Był modny taki kierunek jak zarządzanie. Ludzie to kończyli i są bez pracy. I nie, zatrzymajmy się przy tym, bo to jest ciekawe pytanie, nawet w listach od naszych widzów ono się często przewija, że piszą ludzie, mój syn jest po studiach, zna dwa języki, wszędzie wysyła C V i nigdzie nie ma pracy.
Dzisiaj nie jest ważne, że zna języki, no bo co z tego?
I co on ma zrobić?
No co z tego, że
Proszę pani,
A nie
zna?
ja, ja robiłem...
ma smykałki, od razu jeszcze dopowiem, bo pan może, że może założyć firmę, ale niektórzy mówią, okej, ale on po prostu nie ma smykałki, nie każdy ma smykałkę do firmy.
Okej, zgadzamy się, nie każdy ma smykałkę, dziesięć procent ma smykałkę.
I co wtedy?
Ja, ja robi, robiliśmy doświadczenie właśnie w, w, z, z takimi ludźmi i okazuje się, że ludzie, którzy są po studiach, są wykształceni, znają języki, są uczciwi, są rzetelni, zdyscyplinowani, punktualni, dobrymi ojcami, dobrymi synami, dobrymi mężami, ci ludzie nie mają problemu z pracą. Nie znajdzie pani kogoś, kto jest wykształcony, zna języki, ma dobry stosunek do, do pracy i nie ma
I nie ma pracy.
Ale ubliża pan dzisiaj dwa i pół miliona osobom, którzy są zarejestrowani i czekają.
pracy. Pracę mają... Ale to, ale co to są za... Ale, nie, ale zarejestrowani są...
No to chce pan powiedzieć, że są pijaki i, i
Ale z tych dwóch i pół,
Ja nie mówię, że pijaki.
nałogowcy. No, no, no przepraszam.
To są, jest wielu jest niezdyscyplinowanych. Wielu jest takich, który przez, przez, te, przez ten socjal, przez, ten, przez te dawanie pieniędzy ludziom.
Nieprawda.
Wie pan, problem tutaj nie polega na dawaniu pieniędzy ludziom, tylko na tym, żeby dać jednemu, trzeba drugiemu zabrać. Zabiera pan temu, kto jest produktywny.
Nie, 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 nie.
Ale proszę posłuchać.
Nie, nie, nie. Nikomu nie zabieram.
No to skąd pan weźmie, żeby, żeby dopłacić, podnieść te, te zasiłki?
Proszę pana, jeszcze raz panu mówię, jeśli jest płaca minimalna, powinna być płaca maksymalna. Jeśli pan był w tych Stanach, to pan...
jak to płaca maksymalna?
No, powinna, trzeba ograniczyć możliwość zarobkowania.
Nie ma płac. Czym pan ograniczy?
No co pan mówi?
Proszę pana, tak jak w Stanach Zjednoczonych, w których pan był, gdzie pan powinien pamiętać, spokojnie, gdzie, prywatnym, w bankach prowadzono dziewięćdziesięcioośmioprocentowy podatek.
Ale w sektorze państwowym czy prywatnym?
Szybciej się rozwijają te kraje.
To jest nieprawda. To jest nieprawda.
No jak to nieprawda? No proszę pana, dwa lata do tyłu, cofnij się pan i przeczytaj jeszcze raz.
Proszę pana, nie, nieprawda. Po, poza tym, ale to jest co innego, bo wtedy, bo banki były wykupywane i znacjonalizowane.
No, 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 no. no. No proszę pana, były tak i u nas nie, nie... Dlaczego się nikt nie chce zdecydować, żeby opodatkować wyżej wyższe dochody?
Ale proszę pana, ale dlaczego ma pan karać ludzi za to, że dobrze Ale pan karze.
Tylko pan mówi... Ale, ale Ja nikogo nie chcę karać, tylko chcę, żeby był solidarny. Nie, przepraszam bardzo.
To nie jest solidarność. Solidarność nie polega na tym, że mają ci, którzy... To...
Solidarny, niesolidarność.
No ja mówię, ale solidarność między ludźmi, czyli żebyśmy byli solidarnymi.
Tak, no i co? No żebyśmy pomagali.
To nie, to nie pomaga, nie polega na tym, że ja mam panu pomagać, tylko pan również ma mnie odciążyć. Na tym to polega.
Nie, pan, pan tworzy pusty pieniądz, pana żołądek nie, nie, prze, nie przerobi tego dwa razy tyle, co, co ten.
Ja nie tworzę pustego pieniądza, pusty pieniądz tworzy państwo i nie...
Proszę e, zwrócić uwagę na pewną rytmiczność.
Czy to słynne hasło, że mamy takie same
Nie.
Proszę pana, ale mózgi mamy inne i na tym sprawa polega.
żołądki, ale to tak trochę, bo...
Żołądek, żołądek nie, nie tworzy bogactwa narodowego.
Proszę pana, trzeba stworzyć możliwość rozwoju społecznego, trzeba stworzyć możliwość
Żołądek je...
Ale myśli pan, że ludzie są
Ale jak pan
tworzenia pracy.
równi?
Trzeba tworzyć miejsca pracy.
stworzy, jeżeli pan chce podnosić podatki, żeby pomagać tym, którym, którzy sobie nie radzą?
No proszę pana, ale czy ja kiedy powiedziałem o podnoszeniu podatków?
Ale w jaki sposób im pan pomoże?
Proszę pana, ja powiedziałem o tym, że trzeba Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Ja powiedziałem, że Fundusz Pracy trzeba przeznaczyć na pomoc tym ludziom, dać im wędkę.
Ale z czego pan to przeznaczy? To przecież musi pan komuś zabrać,
No jak to, proszę pana?
Dobra.
rozumie pan?
Ale, ale proszę pana, te pieniądze są, te pieniądze pracodawcy płacą.
Państwo nie ma swoich pieniędzy. Nie ma pieniędzy. Państwo nie ma, pracodawcy płacą, to jest właśnie, to są pieniądze zabrane temu, kto produkuje.
No proszę pana. Proszę pana, rzeczywiście pan za długo był pewnie gdzieś i pan
Panu podatku...
Kolejne.
nie zna realiów polskich.
Pan za... Ale pan zabiera lu...
Ludzie są biedni, głodni i chcą, że pomocy.
Za... Proszę pana, to dajmy ludziom możliwość, żeby, żeby, żeby działali bez wysokich...
Dajmy. Dajmy. Co pan dzisiaj może dać?
Tysiąc złotych Z U S w tej chwili jest najniższy.
Co pan może dać? Co pan może dać? No bo trzeba emerytury z czegoś wypłacać. No proszę pana.
Ale proszę, no to, ale był, by, były, była prywatyzacja emerytur.
Dobra.
Dlaczego tą drogą nie poszli?
Panowie, ja zapytam tak,
No ja, ja...
Ukradli, ukradli prywatne emerytury
żeby uporządkować dyskusję, bo ona jest ciekawa, ale żeby uporządkować.
Tak.
Różne są recepty na rozwiązanie różnych problemów, ale problem jest taki, że jest kryzys i wiele osób nie ma pieniędzy i wszystkie dane pokazują, że rośnie grupa takich pracujących biednych. Ja już nie mówię o bezrobotnych, bo też sporo osób poszukuje, sporo osób zdolnych do pracy w Polsce nie pracuje, to jest osobna kwestia, ale jest rosnąca grupa pracujących biednych.
Jest rozwarstwienie dochodowe, tak.
Ludzie, którzy pracują i nie mają pieniędzy.
i mało zarabiają.
I co, yy, i co zrobić? Rzeczywiście, no, może niektórzy są niezaradni, może niektórzy no, nie są jakoś tam super wykształceni, no ale też trudno powiedzieć, żeby z tego powodu umierali na ulicach. Co w tym momencie, czy państwo coś powinno zrobić? Jaka jest recepta?
Organizacje charytatywne są, proszę pani, jest tysiące organizacji i one, tylko one muszą mieć pieniądze, a nie mają pieniędzy, ponieważ państwo zabiera ludziom bardzo wysokie podatki, bardzo wysokie opodatkowanie
No co pan chce skierować gdzie?
Czyli dobroczynność
pracy, Z U S.
Nie.
prywatna w takich sytuacjach.
Oczywiście dobroczynność prywatna, dlatego że dobroczynność państwowa to jest pod przymusem, to nie jest dobroczynność, to jest po prostu, nie, to jest niewolnictwo, to jest...
A czemu nie państwowa? A solidarność społeczna?
A jaka solidarność społeczna? To jest dobroczynność właśnie, tylko musi być dobroczynność uczciwa. Ja mo, jeżeli ja daję ze z własnego serca, z własnej kieszeni, proszę bardzo, to jest...
Nie, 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 bo...
A gdyby się nikt nie znalazł, co chce dać? Bo rozumiem, że
Ale jeżeli,
Nie, nie.
temu służy przymus państwowy.
to znaczy, że... W de, że ale chwilę, żyjemy w, żyjemy w demokracji, prawda?
Może się nikt nie znajdzie, kto da.
Żyjemy w demokracji. W związku z tym głos większości jest głosem decydującym.
Nie, bo pan chce...
Jeżeli nikt się nie znajdzie, i nie chce pomagać innym, to nie wo- nie, to nie, wo- to, to nie wolno takich ustaw wprowadzać, żeby, żeby zmuszać ludzi do,
To niech umierają?
Nie, nie.
do... trzy procent ludzi tylko zarabia płacę minimalną. trzy procent.
Czyli
A z tego
No proszę bardzo.
po co ten cały szum, tak?
się... A po co ten...
Nie.
Połowa z nich pracuje jeszcze i proszę iść pod, pod, pod pośredni, ta,
Ale... Ale
A czy to nie jest tak, a
pośredniaka.
nie, nie, nie.
jeszcze pana zapytam teraz z kolei, czy to nie jest tak, że...
Tak, tak, ale ma, chcę odpowiedzieć też, dobrze?
No dobrze, a później pytanie.
Proszę pana, gdyby pan wszedł w metodologię, dlaczego jest trzy procent, to by pan wiedział, że to jest badanie gusowskie, podane, nie baelowskie nawet, podane według badania w przedsiębiorstwach powyżej dziesięciu, tych z płacą minimalną to jest najwięcej, w tych najmniejszych i te cyfry by się inaczej układały. Pan chciałby, żeby ludzie prosili na ulicę pana o jałmużnę, a pan będzie szedł z gestem, a tobie kawałek chleba, a tobie coś tam. Ja, a ja proponuję co innego. Ja proponuję, żeby ludzi nauczyć. Żeby dzisiaj nauczyć yy, i dać im to wędkę. Żeby skierować środki, bo państwo ma możliwość generowania środków.
To jest nauczanie, to jest, to jest dawanie wędki.
Nie, nie, żeby dać środki, proszę pana, ja mówię o tworzeniu miejsc pracy, dobrych miejsc pracy, pomóc im
Tworzenie, ludzie za, tworzą miejsca w Polsce.
No właśnie, skąd się biorą miejsca
zorganizować się, pomóc się zorganizować,
Ale pan
pracy? To jest
ale
nigdy w życiu...
pytanie.
pomóc się zorganizować.
Stworzył pan kiedyś miejsce pracy?
Tak stworzyłem niejedno.
W jaki sposób? Jak pan to zrobił?
Proszę pana, proszę pana, i, proszę pana, ja jestem, yy, nie jestem przedsiębiorcą na ten moment.
Niech pan opisze.
Kiedy byłem, kiedy byłem, to tworzyłem yy, i wiem...
No, no to ja panu powiem, jak przedsiębiorca robi. Najpierw pan musiał oszczędzić pieniądze, żeby stworzyć to miejsce pracy.
Nie, nie. Ja wtedy były inne kredyty, brało się kredyt, organizowało się miejsce pracy.
Nie?
Dzisiaj pan tego kredytu nie dostanie.
To musiał pan, to, to, to też, kredyt był też
Płacić kredyt.
Ale były na, były na innych zasadach, były na, kiedy ja zaczynałem.
oszczędnością.
Musimy zmierzać do końca.
E,
Proszę pana, no trzeba najpierw oszczędzić, żeby
Niestety, bardzo żałuję, bo ostatnie,
nie, nie, nie.
zainwestować.
ostatnie pytanie muszę zadać, tylko już proszę o krótką odpowiedź.
No, a żeby oszczędzić, to trzeba zarobić. No. Tak.
Ale ja już o to kiedyś pana pytałam, ale to powtarzam, bo mi to leży na sercu.
Tak. Cieszę się bardzo.
Czy związki zawodowe, nie, ja naprawdę jestem naiwna i ja wierzę, że związki zawodowe mają szlachetne intencje i chcą pomóc pracownikom, żeby ludziom pracy w Polsce się lepiej żyło.
Nie obciąża pani serca.
Czy wobec tego, ja panu kiedyś powiedziałam, że pójdę w demonstracji związkowej, jak się pojawią postulaty, żeby obniżyć podatki, żeby pomagać pracodawcom.
Nie, jak pani założy swój związek.
Czy wy nie powinniście zmienić profilu działalności i domagać się od państwa lepszych warunków działalności dla pracodawców, bo to pracodawca tworzy miejsce pracy.
Nie, nie. Proszę panią.
Zrobi pan prezent pracownikom.
Proszę panią, ja podziwiam, ja podziwiam te osoby, ja podziwiam te osoby, które potrafią podpowiadać innym, co mają robić.
Będzie więcej ludzi miało pracę, jak ułatwicie pracodawcom życie. Nie, to jest pytanie.
Nie, proszę panią, jak jest pytanie, to ja pani mówię, że y, y, związki zawodowe są ruchem społecznym, które organizują się w chwili potrzeby obrony swoich praw ekonomicznych, społecznych.
Tak. Swoich, czyli związków czy pracowników?
Nie, ludzi, tych, którzy się organizują. I dzisiaj scena związkowa nie jest zabetonowana. Każdy może stworzyć, nawet ten pluralizm jest aż za duży, według mnie także.
Ale żyjecie w symbiozie z pracodawcami. Jak wykończycie pracodawców, nie
Przepraszam, proszę
Oczywiście oni są
będzie
bardzo.
częścią państwa i w zamian za to
pracy.
Proszę,
otrzymali od państwa prawo używania agresji i przemocy legalnie.
proszę pana,
To, to jest jedyna instytucja,
Organizacje ekonomistów są państwowe bardziej niż związki zawodowe.
Musimy kończyć.
ale organizacje ekonomistów nie stosują przemocy jeszcze.
Związki zawodowe są społeczne. Państwo nie daje złotówki i związki zawodowe nie, moje nie biorą złotówki.
Ale, ale to nie, nie o to chodzi, że nie daje.
Stawiamy ostatnie zdanie.
Państwo pozwoliło wam zabierać ludziom bez ich zgody pieniądze na składkę. Więc wie pan, to jest jedna sitwa.
Stawiamy. Przykro mi bardzo, ja wiem, zawsze ktoś, zawsze któryś z panów zostanie z poczuciem, że czegoś nie powiedział, ale dzisiaj, proszę państwa, życie się nie kończy, będą jeszcze programy. Pan Jan Guz, przewodniczący Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych
Apelujący o to, by społeczeństwo się organizowało.
i pan Jan Fijor, Rada Towarzystwa Ekonomistów Polskich. Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję, że byli państwo z nami.
Mający, mający pieniądze.
Piątek, zawsze P R, związkowcy są nieźli.
Ale mam pieniądze, bo ja pracuję, bo się
Piątek, dwudziesta pierwsza
Proszę pana,
uczyłem, bo
czterdzieści pięć, gilotyna,
ja więc...
się cały
żegnam,
Proszę pana, ja się
czas uczę.
dyskusja trwa.
Je, ale no to...
uczę, ja mam też kilka fakultetów. Ja nie...